A co na wzdęcia po jedzeniu? Ja bym poszła w drugą stronę. Dlaczego po jedzeniu są wzdęcia? Zacznijmy od tego, że jest rzeczywiście grupa produktów, które naturalnie i z naszego też wynika to z naszej fizjologii, będą powodowały wzdęcia i na przykład to będą wszystkie kapustne, fasola, strączki ogółem, ciecierzyca, soczewica, humus i tak dalej. Natomiast jeżeli jesz ogólnie posiłki łatwostrawne, nie ma tam niczego ciężkostrawnego i wiesz też, że kiedyś po tym nie miałam wzdęcia, teraz co zjem, to są wzdęcia, to trzeba zająć się jelitami. Jeżeli te wzdęcia są bardzo dokuczliwe, występują prawie po wszystkich posiłkach, no to trzeba właśnie zrobić analizę, co z tymi moimi jelitami się dzieje. A może miałaś ostatnio dużo stresu, może była jakaś antybiotykoterapia, a może źle sypiasz, bo to wszystko wpływa na to, że jest zaburzony mikrobiom naszego przewodu pokarmowego i tutaj właśnie jelity się okazuje, że później są trudności właśnie w trawieniu. Albo jeżeli występują na przykład wzdęcia, może to wynikać z nietolerancji laktozy albo z nietolerancji jakiegokolwiek innego produktu, bo zaznaczam, że jest naprawdę kwestia bardzo indywidualna i ktoś się na przykład naje dużej ilości surowych warzyw, zje sałatkę i po tej sałatce również będą wzdęcia. Jeżeli wzdęcia, naprawdę tutaj nie przesadzam, nawet występują po wypiciu wody, po zjedzeniu czegoś kompletnie niewielkiego, no to warto tutaj właśnie zbadać się, zdiagnozować w kierunku SIBO. Także przede wszystkim proponuję również Tobie, Marto, żebyś prowadziła dzienniczek żywieniowy, czyli na przykład przez siedem dni zapisywała wszystko to, co zjadasz, łącznie z gumą do żucia, cukierkiem, słodzikami, wszystkim tym, co używasz i po tygodniu zrobisz sobie taką analizę, no bo jeszcze proponuję dopisywać właśnie obok te objawy, czyli zjadłam to i mam takie objawy i po tygodniu będziesz wiedziała, co Tobie generalnie może tutaj nie służyć.